Siemka, słuchajcie, dawno mnie nie było, ale nie dlatego, że leżę, śpię do dwunastej, tylko po prostu mam tak dużo pracy i nie skupiam się na nagrywaniu, ale słuchajcie, dużo osób mnie prosiło, żebym coś wrzucił, więc jak widzicie, yy, za moimi plecami stoi standardowo, jak to na moim kanale, sto dwadzieścia sześć Coupe, ale yy, niektórzy jak oglądali mój kanał, yy, pewnie zobaczycie, teraz wam pokażę. Możecie poznać ten samochód po kolorze tej maski. Czyli tak, dokładnie to jest sto dwadzieścia sześć na pakiecie A M G z osiemdziesiątego piątego roku. Auto już jest, jak widzicie, przelakierowane na czarny metalik. To jest numer chyba sto dziewięćdziesiąt osiem, jeśli dobrze pamiętam. Słuchajcie, teraz mam taki etap składania tego samochodu. No, auto wygląda naprawdę ładnie, zaczyna naprawdę robić duże wrażenie. Ta strona już jest, można powiedzieć, poskładana. Zderzak już jest polakierowany, wszystkie elementy już są, więc ja też to będę składał, ale chciałem Wam pokazać zawieszenie. Słuchajcie, wszystkie, wszystkie elementy, łożyska, uszczelniacze, elementy ocynków, yy, nowe amortyzatory yy, Bilsteina, Eibachy R H sprężyny obniżające ten samochód. Już Wam pokażę, jak wygląda bagażnik, bo też już jest na, tak samo na etapie składania. Słuchajcie, zbiornik wyjęty, polakierowany, nowe sitko, oczywiście zbiornik umyty. Nowa mata zrobiona na wzór oryginału, wszystkie, wszystkie ocynki. Klapa również polakierowana w oryginalny taki kolor. Znaczy tradycyjnie ocynk. Chromik będzie do zregenerowania, bo jednak, słuchajcie, na początku to się nie rzucało w oczy, a jednak teraz troszkę rysek jest. Więc tak jak Wam to kiedyś w kilku filmach już mówiłem, że z początku na takie rzeczy się nie zwraca uwagi, a później jednak przy składaniu to boli. Dodatkowo lampy zostały wrzucone dymione. Słuchajcie, dodaje naprawdę fajny charakter temu autu. Druga sprawa pod szybie. Tak jak widzieliście pewnie na innych filmach, yy, zostało wymienione. Dodatkowo polakierowałem to oryginalnym kolorem, yy, taki jak jest yy, bagażnik, więc yy, to też sprawi tak, że po prostu nie widać, że to było robione. Dodatkowo wrzuciłem jeszcze takie pianki na koło zapasowe, żeby to po prostu nie obijało. Dodatkowo zrobiłem tutaj tak samo na lewarek. Tu, żeby to wszystko, jak jednak auto będzie jeździć, żeby to nie pracowało. To tradycyjnie naklejeczka. Słuchajcie, tu jest dokładnie ten sam motyw. Zrobiony całe nowe łożyska, amortyzatory, zestaw pomp, zamontowane, nowa pompa, nowy filtr, zregenerowany cały dyfer. Sam osobiście też go zrobiłem. Wymiana łożysk, uszczelniaczy, piaskowanie, oczywiście odcinki standardowo, nowe przewody wrzucone paliwowe, metalowe dodam, yy, tak jak jest to robione w oryginale, ciach.
Oczywiście hamulcowe dokładnie tak samo. Nie wiem, czy to będzie widać, pokażę Wam z drugiej strony, no ale tak to, o, tam jest przewód od Webasta. Ciach. Myślę, że auto robi dobre, dobre wrażenie. Oczywiście, słuchajcie, no przewodziki też już wiszą, ale tu Wam chcę pokazać te przewody. O, czekajcie. O, tu są zrobione wszystkie przewody hamulcowe i paliwowki. Tutaj tędy widać, jak idą. One sobie tam idą do końca auta. Co tu Wam chciałem jeszcze powiedzieć? No tutaj wszystko polakierowane, rzucona masa natryskowa, więc yy, oczywiście on jeszcze będzie zakonserwowany na koniec, więc słuchajcie, te też wszystkie zameczki. Aha, jeszcze co chciałem Wam powiedzieć. Nowa szyba zmieniona, od razu zamontowane nowe e, spinki do chromów, ponieważ później ich nie można wsadzić, więc też pamiętajcie o tym, żeby to zamontować przed montażem szyby. No i tyle, słuchajcie, no tak się prezentuje. Za niedługo będzie uzbrojony w tylny zderzak. Yy, tylny zderzak, listwy. Już koła posadzę, bo też przyszły mi wczoraj linki hamulca ręcznego, bo powiem Wam, że dość duży problem jest. Chociaż one się troszkę różnią, więc i tak nie są to takie, jak być powinny. Tar- tarczy zamówiłem, też mi dzisiaj przyszły yy, klocki, znaczy szczęki do hamulca ręcznego, więc też to dzisiaj będę montował. I już myślę, że tak koło piątku auto będzie stało na kołach. Więc słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi, jak ten samochód będzie wyglądał, zapraszam do subskrypcji i oglądania mojego kanału. Na razie, heja, cześć.